Cześć, witam was w kolejnym, formalnie no to jeszcze w SAMP vlogu, bo jeszcze coś trochę powiem. No a praktycznie to już w Eurotrucku. Tak, już ta Sampa no nie będzie przez dłuższy czas. Teraz taką serię Eurotrucka zrobię. No Samp już mi się znudził. O, zmieściłem się, dobra. Samp mi się już znudził, więc no ile można grać w Sampa, bo tyle co no większość się tam zbierało prezentów, czapeczek, raz na kiedy się zabijało kogoś. Kurde, kierunkowskaz miga. No i ile można, no. Miesiąc to i tak dużo. I jedno co wam powiem, no to... A, już się chyba powtórzę, no to nie będzie w Sampie gangu. Też w przyszłości chciałbym no też zagrać, zrobić tu taką serię Eurotruck na multi, bo jest też tryb multi. Jeszcze tutaj nie ogarnąłem, bo teraz to co widzicie to jest tryb jednoosobowy. Ale żeby zagrać w multi w Eurotrucku, no to trzeba mieć podobną no, wersję ze Steama. Ja mam podobną wersję. Ja raczej no mam wersję Steamową, więc no bez problemu będzie można zagrać. Dzisiaj trochę taki dłuższy odcinek, taki organizacyjny, co właśnie będzie nowego, jakaś nowa seria. Właśnie miało być NFS World, ja wspominałem wcześniej, miało być. Ja bym chętnie bardzo zrobił, ale niestety nowa aktualizacja no kompletnie spierniczyła już grę doszczętnie, że już jest gra niegrywalna. Po pierwsze no menu się wolno wczytuje, no i wywala crashem. No i podobno z tego co tam <coughs> wyczytałem, no to przez wysokie pingi, bo to jest na jakichś amerykańskich serwerach tam te NFS World, bo to tam zrobili globalny serwer, tak jakby, no, że tam wszystkie narodowości. No niestety, moim zdaniem jest gorzej, bo nie da się grać po prostu.
Także nie wiem, jak później może jak naprawią, to może będzie. Ale tak to, no to teraz będzie Euro Truck, może nie wiem, dwa odcinki. Możliwe, że też GTA 5 będzie online tryb, oczywiście. Bo raczej no na tym kanale będę nagrywał gry multiplayer. No i jeszcze tutaj raz się powtórzę, dlaczego nagrywam telefonem, bo niektórzy mogą nie śledzić, no to nie chce mi się ogarniać. Mam taką wyjebkę na subskrypcję, no także tutaj nagrywam dla siebie, no tak po prostu, jak będą subskrypcje, to fajnie, jak nie, no to nie szkodzi. Teraz na prawo. Szkoda, że nie mam szybkiego internetu, bo bym chętnie tak live'y ponagrywał, by było wygodnie live'y ponagrywać, nagrać, cyknąć na stop i tyle, a tutaj no muszę no jeszcze wstawić i tak dalej. Także też no taka jakość też właśnie też. Dlatego jakość 480p w 4.3, dlatego że no ja chcę no szybko wstawić, a nie chcę, nie jestem jakimś tam pro youtuberem czy coś. Jestem zwykłym graczem po prostu, który sobie nagrywa, no tak dla siebie. Jedynie jakby było już tak 1000 subskrypcji, <coughs> to już bym tą jakość zwiększył, no to 720p, bo już wiadomo, no 1000 subskrypcji to już tam monetyzacja jest aktywna i no i się coś tam zarabia podobno. No tu teraz do miasta wjeżdżam. Ogólnie Euro Truck, no tak z miejsca do miejsca jedziemy. No tak w singlu jest. Zarabiamy forsę.
Raz tutaj teraz skręcę, bo tu trzeba trochę się skupić. Oj, zawadziłem. Tutaj trzeba właśnie tak na zakrętach większe łuki robić, żeby ta naczepa się zmieściła. No i teraz będzie w lewo, to już na ten pas skręcę. Dobra, zielone, ja już nie będę obracał kamerą, bo jedną rękę mam wolną. <clears throat> Oj, czerwone. Dobrze, i już się zbliżamy. I tu ogólnie mam w tym Euro Trucku tylko jedne DLC kupiłem, czyli ten dodatek. Tam z resztek taki tam tuning, o co tu widzicie na tej ciężarówce. 3 złote kosztował. No zostało mi właśnie no 3, tam ile tam 3 złote, to se tak z resztek kupiłem, bo tak no nie planuję już tak zakupów na Steamie. No i tu teraz wjeżdżam. Dobra, nie chce mi się parkować. Dobrze, to nie wiem, kończyć już chyba tak, będę już kończył, także do następnego odcinka. Cześć.